Pierwsze w Polsce carvingowe zawody juniorów odbyły się w Gdańsku. Pomysłodawcami są tegoroczni brązowi medaliści na Mistrzostwach Świata w tajskiej sztuce rzeźbienia w owocach i warzywach. Grzegorz Gniech i Paweł Sztenderski chcą promować carving, zarażając swoją pasją młodych kucharzy i uczniów szkół gastronomicznych.
Choć przed nimi długa droga do sukcesu, dziś śmiało można powiedzieć, że do sztuki carvingu mogą wnieść wiele świeżości.
Staną się po prostu ludźmi bardziej wrażliwymi na walory estetyczne danej potrawy czy danej czynności, którą w gastronomii wykonujemy.
Oprócz wyczucia smaku, by z owoców stworzyć prawdziwe arcydzieła, potrzeba sporo cierpliwości.
Na pewno trzeba przy tym trochę posiedzieć i przyłożyć się do tego, nie? Trochę serca włożyć w to.
Do Gdańska przyjechało dwadzieścia ekip z całej Polski, głównie to uczniowie ze szkół gastronomicznych.
Jest to naprawdę wyselekcjonowana grupa, która nie myślę, nie od wczoraj ma do czynienia z carvingiem, także poziom jest naprawdę wysoki.
Na Pomorze po pierwsze przyciągnęła ich pasja.
Kolega mnie zaraził.
Po drugie, zawody odbywają się po raz pierwszy, a więc młodzi adepci sztuki carvingu w końcu mają pole do popisu.
Związane ze szkołą wszystko. W tym kierunku się dalej będę kształcić.
Paweł Sztenderski i Grzegorz Gniech to tegoroczni mistrzowie na olimpiadzie kulinarnej. Z Erfurtu przywieźli brązowe medale, choć wśród zawodników było stu Polaków, tylko oni stanęli na podium. Pasmo sukcesów motywuje ich do działania.
Akurat, no my tutaj akurat z Pawłem staramy się promować carving jak najbardziej w całej Polsce. Między innymi cała grupa Carving Team Poland to też tutaj akurat postarała się zorganizować naszą małą wystawkę, czyli takie prace dosyć ciekawe, które można też akurat zobaczyć sobie podczas tej naszej wystawy. I dlatego myślimy, że warto tego promować.
Pierwsze miejsce w zawodach zajął Przemysław Bajer z Nowej Wsi. Na podium stanęli też Rafał Kaczyński z Warszawy i Martyna Kania z Bielsko-Białej.